Codzienna dawka żużla. W niedzielnym sparingu Wilki Krosno zmierzyły się ze Stalą Rzeszów, a najtragiczniejszym momentem był karambol w siódmym biegu. Zawodnicy Tai Woffinden, Franciszek Majewski i Bartosz Bańbor upadli na tor, a Brytyjczyk ucierpiał najbardziej. Po poważnym wypadku Woffinden został przetransportowany śmigłowcem do szpitala, gdzie podejrzewane są liczne złamania. Dlatego, kochani, dzisiejsza dawka żużla będzie tylko skierowana do Woffiego, żeby dodać mu otuchy do walki w powrocie do zdrowia. Tai w moim serduchu wiele znaczy. Pamiętam, jak Tai zdobywał tytuły Mistrzostw Świata i mój syn mu kibicował, co mnie trochę denerwowało, ale z drugiej strony cieszyłem się, że na idola żużlowego wybrał sobie Woffindena. Taja nie da się nie lubić, zawsze uśmiechnięty, podchodzący do życia z dystansem. Tak więc, drodzy kibice żużla, trzymajmy kciuki, dodajmy mu otuchy do walki i niech moc będzie z nim. Ostatnio w wywiadach podkreślał, że nie pamięta sezonu, kiedy nie miał kontuzji. Teraz zresztą też wrócił po ponad półrocznej przerwie związanej z kontuzją łokcia. I gdy na nowo zaczął cieszyć się jazdą, taki cios. Niestety, sezon się jeszcze nie zaczął, a ja już w takie dni mam dosyć żużla. Dlatego wybaczcie, że nie będzie tutaj więcej informacji, tylko naprawdę pozytywna energia słana do Taia Woffindena. To twardy charakter, nigdy się nie poddający. Wiadomo, że żużlowcy są z innej gliny, ale los w ostatnich latach Woffiego po prostu nie oszczędza. Tai nigdy nie tracił nadziei i determinacji i mam nadzieję, że po raz kolejny nas pozytywnie zaskoczy. Tai, także wracaj do zdrowia, bo żużel bez ciebie to nie to samo. Trzymaj się, brachu, walcz.